Jednoosobowa działalność w Wielkiej Brytanii to totalny banał. Nawet jeżeli tego nie zapłacicie na czas, to nic strasznego się nie dzieje. Natomiast jeżeli nie złożycie rozliczenia na czas, powodem poniesienia kosztu bądź uzyskania przychodu jest kartka papieru. To ja bym gdzieś tutaj wziął jakąś, kurde, chusteczkę czy coś, co mam w kieszeni, rozwinął to, wziął kawałek papieru i na tym napisał swoje dane, plus do tego dane osoby, na przykład od której coś kupuję, to mogę to potem przedstawić urzędowi skarbowemu. Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja się nazywam Kordian Borowiak, publikuję tutaj przydatne informacje o Wielkiej Brytanii i podróżowaniu w wszelkie zakątki tego świata. Zapraszam do kolejnego odcinka, a dzisiaj opowiem Wam o tym, jak banalnie prosto otwiera się firmę w Wielkiej Brytanii i jak jeszcze prościej się ją tutaj prowadzi. Zapraszam. A dlaczego chcę opowiedzieć właśnie o tym? Ponieważ e, widzę, że wielu ludzi to interesuje. Praca, generalnie zarobki, działalności, jak to tutaj wygląda, jak można sobie ogarnąć w Anglii życie. W związku z tym pomyślałem, że pokrótce Wam to opiszę. Chodzi mi o jednoosobową działalność, nie o spółkę, ponieważ jeżeli chodzi o spółkę, no to jest to jednak troszkę bardziej skomplikowane. Natomiast jednoosobowa działalność w Wielkiej Brytanii to totalny banał. Przynajmniej moim zdaniem. Bardzo mnie interesuje też, jak to wygląda w Polsce, więc dajcie proszę znać pod spodem w komentarzu, jak przesłuchacie tego odcinka, jakie macie przemyślenia na ten temat i jak możecie to porównać do tego, jak to wygląda w Polsce. Ponieważ jeżeli w Wielkiej Brytanii chcesz założyć firmę, to zajmuje Ci to naprawdę piętnaście dwadzieścia minut, w porywach do pół godziny, jeżeli nie do końca ogarniasz internet. Potrzebujesz do tego paszport, numer ubezpieczenia społecznego, czyli coś jak odpowiednik N I P u i w zasadzie tyle. Swoje dane osobowe, datę rozpoczęcia działalności, ewentualnie jej nazwę. To jest wszystko, co potrzebujesz. Siadasz przed komputerem, wchodzisz na stronę internetową, wypisujesz to wszystko. Paszport jest Ci potrzebny do tego, żeby zweryfikować swoją tożsamość, więc masz specjalną apkę, którą ten paszport skanujesz, następnie swoją twarz, wiadomo, że to Ty, wiadomo, kto otwiera działalność, nie ma problemu. Następnie po złożeniu wniosku, po około dwóch tygodniach otrzymujesz list, w którym zostaje Ci nadany numer Twojej działalności, tak zwany U T R number, Unique Tax Reference Number, który jest tak jakby odpowiednikiem REGON-u w Polsce, jeżeli dobrze kojarzę. Jeśli nie, to mnie poprawcie. I w zasadzie tyle. Twoja działalność jest otwarta. Teraz tak, w kwestii różnic odnośnie do prowadzenia działalności w Polsce, o których wiem na sto procent, to jest fakt tego, że rok podatkowy w Wielkiej Brytanii jest od szóstego kwietnia do piątego kwietnia następnego roku, a nie tak jak to wygląda w Polsce, jeżeli dobrze kojarzę, od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia. Jest to znacząca informacja, ponieważ odnośnie tego, jak wygląda rok podatkowy, no to tak będzie wyglądało wasze rozliczenie i to jest dla was ważne, żeby to potem pamiętać, kiedy to rozliczenie należy składać. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ tu jest kolejna ciekawa informacja odnośnie prowadzenia tej działalności. Gdy rok podatkowy kończy się w kwietniu, to od szóstego kwietnia, gdy się zaczął nowy rok, macie prawo rozliczać ten stary. I macie na to czas od tego szóstego kwietnia aż do trzydziestego pierwszego stycznia następnego roku, jeżeli robicie to wszystko online. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ ta data to również jest data, deadline, do kiedy musicie opłacić podatek. W związku z tym macie czas tak naprawdę od momentu, gdy rok podatkowy się zakończył, jeszcze kolejne dziewięć miesięcy, żeby to wszystko sobie uregulować. A tak naprawdę to wiem z praktyki swojej bądź też klientów, że nawet jeżeli tego nie zapłacicie na czas, to nic strasznego się nie dzieje. Natomiast jeżeli nie złożycie rozliczenia na czas, no to już wtedy czekają Was kary. To tyle w kwestii formalnej. Jak to wygląda w kwestii kasy? Bo przecież pewnie Was to nieźle interesuje. A więc kwota wolna od podatku w Wielkiej Brytanii, niestety zamrożona na chyba sześć lat, jeszcze kolejne trzy będzie zamrożona, już trzy jest, to dwanaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt funtów rocznie netto, czyli wszystko do tej kwoty macie nieopodatkowane. To niestety jest taka, taki statement, takie zdanie nie do końca prawdziwe, ponieważ jest tam taki ukryty podatek z druga i czwarta klasa składki zdrowotnej. I teraz ta, ta wyższa klasa składki zdrowotnej to jest dziewięć procent wszystkiego od, chcę teraz popełnić błędu, ale około jedenastu tysięcy pięćset chyba w tym roku. Nieco ponad jedenaście tysięcy, czyli w zasadzie no do jedenastu tysięcy to tam płacicie grosze, bo wtedy jest tylko ta niższa składka, która wynosi około stu sześćdziesięciu funtów na rok. Czyli podsumowując, jeżeli nie zarabiacie netto na rękę więcej niż pięćdziesiąt tysięcy złotych, tak, jedenaście tysięcy funtów, to nie płacicie praktycznie nic poza jedną składką sto sześćdziesiąt funtów rocznie. Dobra, kolejna ciekawa informacja co do prowadzenia działalności. Niejednokrotnie stałem w kolejce gdzieś na B P w Polsce zatankować, bądź zapłacić za coś przy kasie i tam oczywiście pani pyta, czy fakturka potrzebna? Tak? Standardowe pytanie. W Polsce na wszystko jest potrzebna faktura, jeżeli prowadzicie działalność. To jest norma. Klękam, jak słyszę tutaj nieraz rozmowy moich polskich kolegów, którzy prowadzą działalności i tam ktoś mówi, ile twoja księgowa bierze za wystawienie jednej faktury. Że co? Słuchajcie, w Wielkiej Brytanii powodem poniesienia kosztu bądź uzyskania przychodu jest kartka papieru. Ok? Nie faktura, nie zaświadczenie, nie dokument, nie jakiś druk, kartka papieru. Ja mogę teraz sobie wytargać jakiś, no nie wiem, tak naprawdę na upartego, to bym gdzieś tutaj wziął jakąś, kurde, chusteczkę czy coś, co mam w kieszeni, rozwinął to, wziął kawałek papieru i na tym napisał swoje dane, plus do tego dane osoby, na przykład od której coś kupuję, kwotę, to mogę to potem przedstawić urzędowi skarbowemu jako odpowiedni dowód tego, że te koszty poniosłem. Autentyk. Ja tutaj w żaden sposób nie przekolorowuję. Znam przypadki gdzie u Anglików to jest norma. Czyli idę sobie gdzieś tam do jakiejś B dwa B, jakaś relacja biznes to biznes, ktoś mi coś załatwia dla mojej firmy i potem mówię, dobra, to weź mi wystaw fakturę. Wiadomo, jacyś tam bardziej ogarnięci, jakieś takie ustabilizowane firmy, które tam mają jakieś ofisy i tak dalej, jakieś biura, no to mi wystawią fakturę taką, jak sobie wyobrażacie, jak faktura wygląda. No, ale nie wszyscy. Jak mamy jakieś tak, w Anglii jest taka bardzo popularna, takie stwierdzenie man in a van, czyli taki gościu złota rączka, który sobie jeździ vanem, naprawia różne rzeczy. Na przykład taki gościu pewnie nawet nie ma takiej książeczki, nie? Gdzie tam się wystawia te, te faktury i nie potrzebuje tego. Wystarczy, że weźmie sobie kartkę papieru, długopis, napisze tam swoje dane, dane osoby, której to wystawia, kwota, data, tyle. Nic więcej nie trzeba. Następna ciekawa kwestia odnośnie prowadzenia działalności w U K jest taka, że jeżeli chcecie rozliczać wszelkie tam koszty związane z samochodem, z transportem w pracy, oczywiście możecie to robić w taki tradycyjny sposób, czyli przedstawiacie, nie wiem, rachunki za paliwo, znowu rachunki, nie? Nie potrzebujecie tu żadnej faktury. Idziecie sobie na stacji, płacicie, bierzecie rachunek i ten rachunek wam wystarcza. Ale możecie to zrobić jeszcze prościej, mianowicie możecie rozliczać się ze stawki milażowej, która wynosi czterdzieści pięć pensów za milę. I działa to w ten sposób, że znowu waszym wymogiem jedyne, co jest potrzebne, to taki zeszycik, jak ja to nazywam, handlowiec w banku, który jeździ firmowym samochodem. Nie? I tam leży gdzieś w schowku w samochodzie zeszycik, gdzie się pisze kilometraż, nie? No to tutaj wiadomo, w Anglii mile, no to się pisze milaż. I tyle. To jest cały dowód, który Urząd Skarbowy od Was wymaga odnośnie tego, jakie ponieśliście koszty związane z transportem w Waszej firmie. Kartka papieru, znowu, jak w tym wypadku troszkę tabelka, data, przejechany milaż, that's it. Takie proste. Jeszcze jedna ciekawa kwestia. Wielu z Was może na przykład prowadzić działalność i w pewnym sensie wykorzystywać część swojego domu do tego, aby tą działalność prowadzić. Wtedy macie również prawo odpisania części swoich rachunków, które płacicie za dom, no bo używacie go na przykład jako biuro, tak, bądź warsztat, nie wiem, cokolwiek. Macie do tego prawo, żeby część tych rachunków rozpisać. Znowu ciekawa kwestia jest taka, że Urząd Skarbowy w żaden sposób nie określa Wam tego, w jaki sposób macie to wyliczyć. Macie po prostu pełne prawo do tego, żeby stworzyć wzór, wedle którego uważacie, że to jest w porządku i w ten sposób wyliczyć, ile rachunków procentowo, które płacicie za dom, należy odpisać jako koszt poniesienia prowadzenia działalności. Jedyne co, to musicie się potem tego wzoru trzymać i być w stanie go urzędnikowi w razie potrzeby przedstawić. No i teraz pytanie, kiedy będzie trzeba mu go przedstawić? W zasadzie chyba nigdy. Oczywiście jest taka możliwość, że trafi Wam się kontrola Urzędu Skarbowego, natomiast Zwykle ma to miejsce, jeżeli rzeczywiście Urząd Skarbowy ma podstawy ku temu, aby twierdzić, że coś z waszą działalnością jest nie tak. Jeśli nie ma takich podstaw, ja w zasadzie jeszcze o takich kontrolach nie słyszałem, może raz, ale tak jak mówię, tam było coś na rzecz. W każdym bądź razie, co z tymi dowodami wszystkimi? Musicie je po prostu trzymać przez sześć lat. I tyle. Urząd Skarbowy ma prawo Was o to zapytać, poprosić o przedstawienie tych dowodów na kolejne sześć lat. Ale tak jak wspominałem, wystarczy kartka papieru, wystarczy milażówka. Nawet jakbyście nie mieli jakiegoś rachunku na paliwo, to wyciągniecie sobie wyciąg z banku i różowym markerem podkreślicie, gdzie płaciliście za paliwo i będzie ok. Dobrze, to tyle w kwestii prowadzenia działalności. Tak na luźno, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej w tym temacie, dajcie znać pod spodem w komentarzu, co Was interesuje, czego chcielibyście się dowiedzieć. Ja Wam w tym momencie bardzo dziękuję za aktywność pod wszystkimi filmami, za to, że jest Was coraz więcej. Robię to dla Was. Dziękuję Wam, kochani widzowie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tutaj pod spodem subskrybuję, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów, które będą się tutaj pojawiały. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem, do zobaczenia, cześć!